Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku live'ów Winning Mindset. Zbuduj ze mną Winning Mindset. Ja nazywam się Ilona Bajorek, jestem certyfikowaną trenerką mentalną i wszystko to, czym się dzielę z Tobą na tych live'ach, w innych treściach na moim profilu, jest dokładnie tym, co sama stosuję w swoim życiu, w swoim biznesie po to, żeby mieć jak najlepsze rezultaty. A że w moich talentach Gallupa jest rywalizacja, jest osiąganie, no to już samo to mówi o tym, że staram się zbierać najlepsze praktyki, najlepsze techniki po to, żeby wykorzystywać je w swoim życiu, po to, żeby mieć te rezultaty jak najlepsze. I też między innymi mam taki talent według Gallupa jak zbieranie, czyli oznacza to, że bardzo lubię rozwijać się, kolekcjonować wiedzę, nie rzeczy, ale wiedzę i później wyciągać jakby z każdego obszaru, ze szkoleń, z różnych programów takie esencje, które później zbieram w jedną całość po to, żeby właśnie wznieść swój biznes, swoje życie na jeszcze lepsze tory, rezultaty, zrobić taki tak zwany level up. W praktyce na co dzień buduję zespół w marketingu sieciowym. Jestem jedną z topowych liderek w ramach najlepszego zespołu w Polsce Forever Business Club. No i możesz się poprzyglądać na moim profilu, jak też wyglądają kulisy prowadzenia takiego biznesu. A dzisiaj porozmawiamy sobie o jednej znaczącej różnicy, czyli o samodyscyplinie. Samodyscyplina to jest coś, co robi różnicę w kontekście naszych rezultatów. To jest coś, co sprawia, czy jesteś osobą, która zarabia coraz więcej, czy jesteś osobą, która po prostu za jakiś czas powie, że a, rezygnuję, a, zmieniam, a, poddaję się. Niezależnie od tego, czym się dzisiaj w życiu zajmujesz, czy masz jakąś pracę na etacie, w której chcesz się rozwijać, czy masz swój własny biznes, czy może chcesz zacząć działać, albo już działasz w marketingu sieciowym, to zdecydowanie ten live jest dla Ciebie i zdecydowanie to, o czym będę mówiła, jest dla Ciebie. No i zaczniemy sobie od fragmentu z książki. Jest to jedna z moich ulubionych książek. Tych książek mam kilka, które uwielbiam, kocham i wracam do nich regularnie. Dzisiaj będzie powrót do książki Zasady Zwycięzców wydawnictwa Aktywa. Tak spełniają się Twoje marzenia. Uwielbiam tą książkę, jest ona niezwykle uniwersalna, no i generalnie świetnie odzwierciedla to, jak myślą ludzie, którzy te sukcesy mają, a jak myślą ludzie, którzy sukcesów nie mają. Więc pozwól, że przeczytam Ci fragment, taką pewną historię, która daje do myślenia, a później przejdziemy sobie do omówienia bardzo fajnych kwestii, które przydadzą Ci się, jestem przekonana, że już dzisiaj w Twoim dniu, w Twojej pracy, czy w czymkolwiek będziesz dzisiaj robić. Więc ten rozdział brzmi: bądź szefem i pracownikiem w jednej osobie. No i posłuchaj proszę krótkiej historii.
Ralph był typowym pracownikiem sezonowym. Kiedy wszystko szło dobrze, to nagle stawał się naprawdę bardzo pracowity. Jednak zimą, kiedy wyniki były mizerne, czekał tylko na bardziej sprzyjające okoliczności. Jego mentor wiedział, że w ten sposób Ralph nigdy nie osiągnie sukcesu. Bolało go patrzeć, jak jego podopieczny marnuje swój talent. Gdy spotkali się na kawie, postanowił dać mu nauczkę. Wziął dzbanek ze świeżo zaparzonym napojem i zaczął wylewać jego zawartość na podłogę. Ralph krzyknął przerażony. Myślał, że jego mentor tak bardzo pogrążył się w myślach, że zapomniał podstawić filiżankę pod dzbanek. Mentor niewzruszenie wlewał dalej. Kawa pryskała na wszystkie strony. Ralph z konsternacją przyglądał się powstałej na podłodze kałuży. W końcu mentor wyjaśnił. Kawa symbolizuje Twój talent. Brak filiżanki, brak Twojej dyscypliny. Dopóki nie połączysz swojego talentu z dyscypliną, będziesz marnował swoje zdolności i swoje życie. Człowiek bez dyscypliny jest jak człowiek, który nie żyje naprawdę. I moi drodzy, ten fragment jest takim wstępem do dzisiejszego live'a na temat dyscypliny. I wiem, że to słowo może nie jest takim, wiecie, sexy słowem, może to nie jest coś, o czym my chcemy się, nie wiem, uczyć, wiedzieć, słuchać. Są pewnie dużo takie atrakcyjniejsze tematy, o których można na live'ie powiedzieć, ale ja tutaj jestem po to, żeby powiedzieć Ci, co naprawdę działa, żeby pokazać Ci to, co da Ci winning mindset, co da Ci mindset osoby, kobiety, która osiąga sukcesy, osiąga swoje coraz wyższe cele. I dyscyplina jest czymś, co naprawdę robi różnicę. Dam Ci taki przykład. Wyobraź sobie, że postanowiłaś sobie, umówiłaś się sama ze sobą, że będziesz robić codzienne treningi. Albo na przykład, może nie codzienne, ale 3 razy w tygodniu chcesz robić trening. I teraz może się wydawać na początku, że a co tam, miałam robić przez 30 minut, zrobię 25. No jaka to jest różnica, te 5 minut w tą czy w tą. Albo a dzisiaj to jestem zmęczona, zrobię dzisiaj 10 minut krócej. A w sumie tego jednego treningu to nie zrobię. Zrobię 2 z 3, to i tak całkiem dobry wynik. I jasne, że być może ten pojedynczy trening na tu i teraz nie ma jakiegoś dużego znaczenia w takim sensie, że no nie zauważysz takich znaczących, ogromnych rezultatów. Możesz zauważyć w postaci innego samopoczucia, ale te 10 minut krótszy trening, czy tu i teraz da Ci coś, co spowoduje, że pomyślisz sobie, no nie, ja muszę trenować te pół godziny tak, jak się ze sobą umówiłam. Ale zobacz, kiedy się dzieje różnica. Wtedy, kiedy Ty te treningi kontynuujesz przez miesiąc, przez pół roku, przez rok. 10 minut z każdego treningu zebrane przez pół roku da Ci już ogromny wynik rozbieżny z tym, co chciałaś, co planowałaś. I tak samo jest ze wszystkim. Możesz sobie pomyśleć, jak na przykład zaczynasz pracę, W planie o 9:00. Czy to masz swój biznes online albo tradycyjny, czy pracujesz na etacie i wiesz, że masz zacząć swoją pracę o 9:00, ale wiadomo jak jest. Przychodzisz, może spotykasz jakichś znajomych, w sensie no masz znajomych w pracy, koleżanki, kolegów, a jeszcze się napijemy kawy, pogadamy sobie, co tam się zadziało od wczorajszego dnia, albo przychodzisz i zaczynasz swoją pracę w swoim biznesie, no i myślisz, dobra, to jeszcze sobie poskroluję, to jeszcze sobie zobaczę, co tam słychać u znajomych, u ludzi na Instagramie, rolki sobie zobaczę i tak mija 10 minut za kolejnym czasem, no i patrzysz, jest godzina 9:30, dobra, no to zaczynam. I później nie widzisz w tym nic dziwnego, dlaczego niby miałabyś zarabiać mniej, jeżeli ty po prostu przecież pracujesz, a co to jest te 30 minut? I nie widzisz takiej zależności pomiędzy tym, jak wykonujesz swój plan, albo tym właśnie, jakie masz zaangażowanie, jaki masz czas pracy i myślisz, że te pół godziny to w sumie nic. Ale tu chodzi o budowanie nawyku, budowanie samodyscypliny, że jeżeli raz odpuszczasz i traktujesz to tak po macoszemu, dobra, będzie to tak, tak jak robisz małe rzeczy, tak robisz wielkie. I nie dziw się później, jeżeli na przykład po miesiącu rezultaty, jakie wypracowałaś, nie są spójne z tym, co chciałaś osiągnąć. Spójrz na swoje wykonane zadania. Czy rzeczywiście nie było takich dni, że miałaś zaczynać codziennie od 9, a zaczynałaś od 9:30? I jak te pół godziny właśnie przełożyło się na Twoje rezultaty? Co mogłoby się zadziać w tych 30 minutach, kiedy byś skrupulatnie zaczynała dzień tak, jak sobie zaplanowałaś? I mówi się o tym, że najgorszy pracodawca to jest, uwaga, jestem ciekawa, czy Cię zaskoczę, zły nawyk. I kochani, po prostu nasze rezultaty są wynikiem naszych nawyków. I my możemy mieć albo nawyki, które pomagają nam osiągać cele, albo możemy mieć nawyki, które nas od tych naszych celów oddalają. Jak na przykład scrollowanie to może być nasz nawyk, od którego zaczynamy. Ja też w moim zespole lubię się dzielić tym, co mi pomaga budować te dobre nawyki. Jak ja sobie na przykład radzę z tym scrollowaniem, żeby tego czasu nie przeznaczać na scrollowanie, ale żeby zarabiać, jak już jesteśmy online, a nie scrollować. I zarówno sukces, jak i porażka są rezultatem naszych nawyków. Więc jeżeli łapiesz się na tym, że masz jakiś nawyk, który skutecznie cię od twojego celu i od tych zadań najważniejszych odciąga, jak na przykład scrollowanie, to już wiesz, że potrzebujesz go zastąpić innym nawykiem albo inaczej sobie to ułożyć, jakby dać go po prostu w innym zupełnie momencie dnia. No i moi drodzy, chcę Wam jeszcze przeczytać takie zdanie, bo Może gdzieś tam w głowie, jak tego słuchasz, pojawia się coś takiego, no dobra, ale ta samodyscyplina to zabiera mi taką wolność. Przecież my teraz wszyscy chcemy być ludźmi wolnymi, wiemy, że są takie możliwości, żeby być ludźmi wolnymi i gdzieś tam wchodzi taki autosabotaż i z jednej strony chcę być osobą zdyscyplinowaną, bo wiem, że każda osoba, która osiągnęła sukces, mówi o tym, że za tym sukcesem stała między innymi konsekwentna, zdyscyplinowana praca, czyli że ta osoba była zdyscyplinowana i miała taką codzienną, najważniejszą rutynę. No ale może sobie myślisz, kurczę, no ta rutyna, no trochę mi zabiera tą wolność, to chcę Ci coś przeczytać. Definicję wolności. Jestem ciekawa, co Ty na to i co Ci się urodzi w głowie, jak tego posłuchasz. Wolność nie oznacza możliwości robienia lub zaniechania czegoś, co chcę robić lub zaniechać. Wolność to dyscyplina w realizowaniu rzeczy, które postanowiłam. Jeżeli jesteś osobą, która nie potrafi dotrzymywać sobie obietnic, to będziesz zmuszona, żeby obietnicę dotrzymywać komuś, na przykład swojemu szefowi. I pomyśl sobie o tym, dlaczego masz być osobą, która ciężej pracuje dla swojego szefa niż dla siebie samej. Jeżeli staniesz się osobą, która sama dotrzymuje sobie tych obietnic, to będziesz osobą, która po prostu staje się takim szefem, która po prostu ma mindset mistrzyni, która ma mindset osoby, która te sukcesy osiąga. Potrzebujesz być i szefem, i pracownikiem w jednej osobie, bo szef to jest osoba, która wyznacza pewien plan, pewną strategię, cele i w tym aspekcie potrzebujesz robić to w swoim życiu, w swoim biznesie, a z drugiej strony potrzebujesz być tym zdyscyplinowanym pracownikiem, który wie, co jest do zrobienia i po prostu to realizuje. Więc do tego Cię bardzo zachęcam. No i jeszcze taki kolejny fragment, bo tutaj jest naprawdę dużo takich fajnych, fajnych fragmentów, które myślę dają do myślenia i chcę się z Tobą nimi podzielić. Większość ludzi posiada błędne wyobrażenie o tym, co jest potrzebne, aby stać się bogatym. Przykładowo, uważają, że trzeba być w tym kierunku szczególnie uzdolnionym. Przy tym nie zauważają, że brak zdolności stał się dla nich idealnym usprawiedliwieniem, ponieważ nie są uzdolnieni, nie muszą się starać. Inni z kolei chcą dać z siebie 110% dopiero wtedy, kiedy to się naprawdę opłaca. Ale nie możemy się oszczędzać do momentu, kiedy w naszym życiu pojawiają się wielkie zadania. Najpierw musimy uzyskać kwalifikacje do mniejszych zadań, dając z siebie wszystko. Czyli tak jak robisz rzeczy małe, tak robisz duże. Jeśli odnoszący sukcesy ludzie rzeczywiście odznaczają się jakąś wspólną cechą, to nie jest nią umiejętność podołania kolejnemu, to jest nią umiejętność podołania kolejnemu zadaniu w sposób najlepszy z możliwych. Czyli zobacz, najważniejsze zadanie to jest zadanie następne.
Czyli tak, to co robisz tu i teraz ma znaczący wpływ na Twoje przyszłe rezultaty. Natomiast ludzie sukcesu mają takie wyzwanie ze sobą, że to następne zadanie, które wykonają zaraz po tym, co robią teraz, najlepiej jak potrafią, jest najważniejsze. Dlatego, że często po takim sukcesie, jak zrobisz coś dobrze, jest taka pokusa, a dobra, to ja sobie teraz odpuszczę, no bo przecież mam już sukces na koncie, to ja sobie teraz odpocznę. Tymczasem najważniejsze jest to, co zrobisz właśnie jako to następne zadanie. Czy przyłożysz się do niego równie, jak się przyłożyłaś, a nawet bardziej do tego, co teraz robiłaś, czy po prostu sobie to zlekceważysz. I tu jest ta rozbieżność, która może powodować, że idziesz w kierunku właśnie tej klęski poddania się i słabych rezultatów, albo tego, że robisz progres i po prostu zwyciężasz i dajesz sobie tą wyższą poprzeczkę. Poza tym rzeczy, które przynoszą sukces, wcale nie są takie trudne. Prawdziwą trudność stanowią raczej codzienne, rutynowe prace. Jeśli chcesz być bogaty, nie musisz wykonywać nadzwyczaj trudnych zadań, lecz zwyczajne zadania wykonywać nadzwyczaj dobrze. I ja to zawsze powtarzam też w moim biznesie, biznesie Forever, w biznesie online, ponieważ to, co my robimy na co dzień, jest bardzo proste. Tylko chodzi o to, że właśnie ludzie nie robią tego, co jest do zrobienia i zdarza się, że po prostu rezygnują albo nie przykładają się do tego, żeby polepszać jakość tych wykonywanych codziennych, bardzo prostych zadań i żeby być w tym coraz lepszym. Bo zobacz, jeśli chcesz być bogaty, nie musisz wykonywać nadzwyczaj trudnych zadań, lecz zwyczajne zadania wykonywać nadzwyczaj dobrze. I też my poprzez na przykład szkolenia, wczoraj byłam na takim szkoleniu Piotra Kreninga, które mamy dla naszego zespołu i co 2 tygodnie spotykamy się po to, żeby właśnie doskonalić umiejętności, które są kluczowe w naszym biznesie i żeby te codzienne zadania wykonywać nadzwyczaj dobrze, bo to się po prostu przekłada później na te nasze rezultaty. Ktoś, kto doznaje porażki z własnej winy, nigdy nie będzie miał wiary we własne możliwości. I już na koniec, kończąc te dzisiejsze fragmenty i cytaty z książki, kto nie ma celów, nie musi być zdyscyplinowany. Po prostu nie wyznaczysz sobie celu, nie jesteś zdyscyplinowana, no bo po co? Po co? Im bardziej konkretne są nasze cele, tym większy będzie miało sens, że trzymamy się naszego planu. Im dokładniejsze mamy wyobrażenie naszego celu, tym mniej dyscypliny potrzebujemy. Zastąpi ją bowiem pasja. Kochani, to by było na tyle z dzisiejszego live'a, takiego w tematyce mindsetu, winning mindset, czyli budujemy nawyk zwyciężania, budujemy mindset osoby, która po prostu zwycięża, która jest coraz lepsza w tym, co robi i która staje się mistrzem, ale jednocześnie jest takim uczniem, ponieważ każdego dnia możemy stawać się lepszą wersją siebie od siebie z wczoraj. I te live'y mają też to na celu, żeby nam pokazać, że wcale nie musisz być jakąś nie wiadomo jak wybitną osobą. Tutaj chodzi o te codzienne wybory. Tutaj chodzi o to, że każdy z nas ma jakieś swoje zasoby, <clears throat> które... Oj, coś mi się stało z głosem. Poczekajcie chwilkę. <clears throat> Więc zaraz zobaczę, czy będę mogła mówić dalej.
Chyba jest okej. Dobra. Więc chodzi o to, że każdy z nas ma jakieś swoje zasoby, które po prostu może wykorzystywać w swoim życiu. Kwestia jest tego, czy odkryjesz siebie, czy będziesz po prostu siebie poznawać, czy będziesz chciała siebie poznawać w różnych nowych sytuacjach, w różnych nowych projektach, czy ty będziesz chciała odkrywać siebie i nie będziesz chciała się porównywać do innych, ale poświęcisz czas na to, żeby poznać siebie i jak ty sobie wyznaczysz taką wizję idealnego życia i za tym pójdzie cel, czyli co ty chcesz osiągnąć, jak ty chcesz żyć, jak chcesz zarabiać, kim chcesz się stać i dołożysz do tego później taką codzienną rutynę, która ma na celu osiągnięcie swojego celu i zaczniesz się tym cieszyć, bo wiesz, że ta codzienna droga doprowadzi Cię do tej wizji, która Ciebie nakręca, rajcuje, to będzie to po prostu taka pasja, taka radość z tego, co robisz. Więc kochani, to by było na tyle z dzisiaj. Mam nadzieję, że już po dzisiejszym live wiesz, dlaczego ta dyscyplina jest niezbędna do tego, żeby osiągać swoje cele. A jeżeli czujesz, że jestem osobą, która może Ci pomóc w tej samodyscyplinie, to zapraszam Cię serdecznie do współpracy ze mną. Ja też będę opublikuję na moim profilu taką rolkę, w której pokazuję, jaki wpływ ma otaczanie się ludźmi, którzy mogą albo wpływać na nas pozytywnie, albo destrukcyjnie, czyli albo ich nawyki mogą nas podciągać do góry i sprawiać, że my stajemy się lepsi i też mamy takie coraz lepsze nawyki, albo na przykład jeżeli ktoś dzisiaj czuje, że nie potrafi w dyscyplinę, ale będziesz miała osobę, która w tą dyscyplinę potrafi, to będziesz po prostu dzięki niej stawać się lepszą wersją siebie, więc otoczenie ma niesamowite znaczenie, dlatego ja zawsze mówię, że zapraszam do współpracy kobiety, które czują, że to, co robię, jest fajne, wartościowe, które chcą zarabiać, rozwijać się razem ze mną, ponieważ wiem, że razem możemy osiągnąć znacznie, znacznie więcej. Dzięki Ci za dzisiaj i widzimy się już w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, fantastycznego dnia dla Ciebie. Trzymaj się, cześć.